No, don't do it. Let's wait. They're gonna go when they want to.
Oh, I got the ladybugs on my thumb.
Yeah, that's not your thumb. That's your finger. That's your index finger.
The ladybugs.
Ooh la la. What are they doing? So what do ladybugs eat?
Aphids.
What are aphids?
Oh, I got that ladybug.
Show me. Oh, it's walking. Hold it, hold it, hold it. Let it walk.
What?
Okay. What are the other ladybugs doing? Are they going for a walk?
Are they to see if they took off?
Yeah, we'll see if they take off. Oh, it's flying. It flew away.
It flew up into the sky.
Okay. You can get another one. Put your finger.
I'm sky, sky.
Podłóż paluszek i daj następną. Daj palec. Biedronka przyjdzie ci na palec. Czekaj. Tu czekaj, wejdzie na palec. Idzie na palec ci? O, nie chcą wejść tu. O, masz tu biedronkę. Idzie, idzie, idzie biedronka.
Whoa. A sky of fly.
A zobaczymy, co te robią. O, ta leci, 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 leci.
Up away.
Leci, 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 leci.
Up and away.
Odleciała, odleciała, wie. Dobra, to ruszamy z następną.
Mommy, sky is pink.
To nie jest Sky, to jest biedronka. Zobacz, idzie biedronka, idzie biedronka.
And see if they go.
No to przyłóż palec. Przyłóż paluszek, niech ci wejdzie na palec. No daj. Tu, wejdzie ci na rączkę. O, poszła. Otwórz rączkę i trzymaj. Gdzie jest biedronka? Gdzie jest biedronka?
Oh yeah, there it is.
Idzie, idzie. No tu idzie.
It's jaka beautiful.
Biedronka sobie chodzi.
Ladybug, spread your wings and fly.
O, leci. Następna odleciała, odleciała, odleciała. Dobra, to trzy już poleciały do domu. Tak? Idą, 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 idą. To mieliście... Leci, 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 leci biedronka i poleciała.
It flies. It's flying.
W szkole się uczyliście o biedronkach?
Look.
I poleciała ci na buta. Zobacz, idzie. Nie ruszaj. Idzie, idzie biedronka. Ta leci, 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 leci. Ła! Widzisz, będą lecieć do domu. Dwie masz już na bucie, na jednym bucie i na drugim. I co?
Up and away.
Fajne biedronki?
I see if they
No. Musisz tu paluszek przyłożyć. Tu, przyłóż palec.
It does. It just won't go.
Idzie, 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 o.
It goes.
I co teraz się dzieje z Biedronką? Poczekamy, może odleci.
Windwalker.
Co to jest Windwalker?
Hi, Ladybug.
Cześć, Biedronka.
Jaka Biedronka.
No idzie sobie, idzie sobie, tup, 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 tup i frunie, poczekaj.
Ladybug spread your wings and fly.
Zobaczymy, odleci czy nie odleci. Poczekaj, nie ruszaj, nie ruszaj rączką. Poleciała.
Oh.